Operacja psychologiczna PsyOp. Planowe, skoordynowane działania informacyjno-psychologiczne prowadzone jawnie lub skrycie przez państwo, koalicje państw albo inne ośrodki wpływu w czasie pokoju, kryzysu i wojny wobec wybranych grup odbiorców, aby kształtować ich postrzeganie, emocje, opinie i zachowania. Służą realizacji celów politycznych, strategicznych i militarnych. Od legitymizowania decyzji i zdobywania mandatu społecznego przez demoralizowanie i dezorganizowanie przeciwnika, po polaryzację czy rozwarstwienie społeczne, odwracanie uwagi przez osłabianie wrogich narracji z użyciem między innymi propagandy, dezinformacji, ramowania przekazu, pozorowania oddolności, mikrotargetowania i działań pod fałszywą flagą. Co to właściwie jest operacja psychologiczna? Operacja psychologiczna to celowo zaplanowana akcja, która uderza w nasze emocje oraz zmysły, żeby wywołać określony nastrój i skłonić ludzi do określonych interpretacji lub działań. Ten nastrój może iść w dowolną stronę, od euforii i poczucia triumfu, po poczucie zagrożenia, lęk i obawę. Przykłady. Wersja lękowa. Szybkie ujęcia chaosu, niski dźwięk, w tle czerwone napisy. Na przykład jutro może być za późno. Pilne jest zagrożenie. Pulsacyjny napis alarm. Komunikaty na czerwonym tle w telewizji i mediach społecznościowych. Efekt? Ścisk w żołądku, niepokój, chęć natychmiastowej reakcji. Wersja euforyczna. Tłum, konfeti, triumfalna muzyka, hasła typu jesteśmy nie do zatrzymania, nasz sojusz zmierza po zwycięstwo. Efekt? Przypływ energii i wiary w nieuniknione zwycięstwo. Trzeba zaznaczyć, że techniki PsyOp mogą być użyte w dobrej wierze, do ostrzegania i kierowania ludzi do pomocy, ale wszystko zależy od kontekstu, sposobu prowadzenia, ram prawnych i intencji głównych realizatorów operacji. Jawne komunikaty służb ratunkowych, urzędów czy organizacji humanitarnych mogą korzystać z tych samych środków, paski alarmowe, powtarzalne komunikaty, pod warunkiem, że działają otwarcie i biorą za nie odpowiedzialność. W idealnym, uczciwym świecie każde zagrożenie czy katastrofa byłoby komunikowane właśnie w ten sposób. Ale w idealnym świecie nie żyjemy.
Jakie są metody stosowania PsyOp? jeden. Nagłe pojawienie się nieznanych specjalistów, ekspertów, osób, które powtarzają tę samą narrację, tworząc wrażenie wiarygodności i większości. Cel: nadać przekazowi pozór naukowości, kompetencji, uciszyć wątpliwości. Eksperci mówią, eksperci komentują. dwa. Powtórzenia. To samo hasło, punkt widzenia pojawia się w wielu miejscach, więc brzmi prawdziwie. Na przykład identyczne nagłówki, podobne komunikaty.
Headley.
And I'm Ryan Wolf.
Our, Our greatest, greatest responsibility is to serve our the El Paso Las Cruces communities,
Treasure Valley communities, Eastern Iowa communities,
Mid-Michigan communities.
We are extremely proud of the quality, balanced journalism that C B S four News produces.
The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first.
The sharing of biased and false,
False news has become all too common on social media.
trzy. Komentarze pod artykułami w mediach społecznościowych. Kilka szybkich, zgodnych komentarzy wysoko w wątku tworzy społeczny dowód słuszności i kotwicę tonu dyskusji, czyli kotwiczenie komentarzami. Cele: uciszenie i zniechęcenie odmiennych głosów oraz narzucenie normy wywołuje to wrażenie, że wszyscy, cudzysłów, myślą tu inaczej niż ja, więc nie będę się odzywał, cudzysłów zamknąć, co przesuwa percepcję i kierunek rozmowy na z góry określone tory. Sposoby prowadzenia. Szybkie wejście kilku kont tuż po publikacji, plus podbicie lajków, reakcji. Jak to zwykle wygląda? Opis zjawiska. Komentarze pojawiają się błyskawicznie po wrzutce, są podobnie sformułowane, szybko zbierają plusy i zawieszają dyskusję. Reszta użytkowników zakłada, że większość już zdecydowała i przestaje się odzywać. cztery. Zalew treści. Duża ilość przekazów, szybko i nawet sprzecznie, żeby zrobić informacyjny hałas. Psychologiczne dźwignie, czyli techniki i czynniki, które wpływają na ludzkie zachowania. Nasze mózgi kochają skróty, dlatego działa na nie bias potwierdzenia. Łatwiej przyjmujemy to, co zgadza się z naszym światem, światopoglądem, z naszym sposobem myślenia. Efekt prawdy z powtórzenia. Coś brzmi prawdziwie, bo słyszeliśmy to pięć, dziesięć, pięćdziesiąt razy. Tożsamość plemienna. Gdy słyszymy my, prawdziwi patrioci, my, wykształceni, my, Polacy, rośnie emocja i spada czujność.
Działanie przez wykluczenie. Przyklejanie łatek, czyli pejoratywnych, negatywnych określeń, takich jak szur, agent wpływu, ruska onuca, troll internetowy. Co powoduje takie działania? Efekt wykluczenia. Część osób się obrazi i zamilknie, inni zaostrzą swoje stanowisko. Operacja psychologiczna to zorganizowany wpływ na percepcję i emocje, od miękkiego brainwashingu, czyli prania mózgu, po twarde operacje informacyjne, którego celem jest najczęściej przesuwanie okna Overtona, przykrywanie niewygodnych tematów albo przygotowywanie gruntu pod coś większego. Działa obrazem, dźwiękiem i powtarzalnymi narracjami, by znormalizować pożądane poglądy i zachowania. Gdy akcja nie daje zakładanego efektu, jest szybko modyfikowana i powtarzana, zwykle z dużo mocniejszym, bardziej emocjonalnym uderzeniem. PsyOp może być przeciągnięty w czasie i mieć charakter miękkiego, stopniowego prania mózgu, co często bywa skuteczniejsze niż agresywne metody, bo trudniej je dostrzec i odrzucić. Zagadnienie operacji psychologicznych, propagandy i wpływu na ludzkie myślenie jest obszernie opisywane w literaturze, zarówno naukowej, jak i popularno-naukowej. Występuje pod różnymi hasłami: propaganda, manipulacja, perswazja, operacje informacyjne, wojna kognitywna. Tę problematykę ujęto tu jedynie szkicowo. Pełniejszy obraz operacji psychologicznych i ich mechanizmów wymaga wielogodzinnego maratonu, nie sprintu. Jednak najważniejsze i kluczowe aspekty zostały tu zarysowane, aby dać solidny punkt wyjścia do dalszych rozważań.